Witaj w dziewiątym dniu naszej podróży z potęgą świadomości. Dziś zajmiemy się tematem przygotowania swojego miejsca. Wszystko jest Twoje. Nie szukaj tego, czym jesteś. Pozwól sobie uznać, że już to masz i przygotuj swoje miejsce na przyjęcie obfitości, której pragniesz. Wszystko, czego pragniesz, już jest Twoje w potencjale. Twoim zadaniem jest przygotować się mentalnie i emocjonalnie na przyjęcie tego, co jest już Twoje. Wyobraź teraz sobie, że wszystko, czego pragniesz, już istnieje w Twoim życiu. Przygotuj swoje miejsce mentalnie, aby przyjąć obfitość, która jest już Twoja. Twoje myśli i wyobrażenia tworzą Twoją rzeczywistość. Skoncentruj się na tym, co chcesz osiągnąć i poczuj, że już to masz. A teraz weź głęboki oddech i wypuszczając powietrze rozluźnij swoje ciało, a następnie zamknij oczy. Skoncentruj się na swoim oddechu. Wdychaj głęboko powietrze i powoli je wypuszczaj. Wyobraź sobie, że już masz wszystko, czego pragniesz. Jakie to uczucie? Jak wygląda teraz twoje życie z tym, co już masz? Poczuj wdzięczność za obfitość, która jest już twoja i skoncentruj się na tym uczuciu przez kilka chwil, dając temu uwagę. Powtarzaj to ćwiczenie codziennie, aż poczujesz, że twoje pragnienia stają się rzeczywistością. Przygotowanie swojego miejsca na przyjęcie obfitości jest kluczowe do manifestacji swoich pragnień. Skup się na tym, co już masz w potencjale i pozwól, aby twoje myśli i wyobrażenia tworzyły twoją rzeczywistość. I dziękuję za udział w dzisiejszym materiale. Jutro będziemy kontynuować naszą podróż, eksplorując kolejne aspekty potęgi świadomości. Pamiętaj, że kluczem do obfitości jest przygotowanie swojego miejsca mentalnie i emocjonalnie. Do zobaczenia jutro.